Uhu!
Zamknij mordę.
Czuwaj. Druhu Ćwiku Szeregowa Skrzywińska melduje zastęp pierwszy na zbiórce, stan trzy.
Czuwaj. Druhu Ćwiku Młodzik Soboń melduje zastęp trzeci Żbiki na zbiórce, stan trzy.
Trzy, dwa, jeden, poszli!
Dobry, dobry.
I co mamy?
Co mamy, dziewczyny?
List. List. Więc co należy robić?
W okresie okupacji niemieckiej podczas drugiej wojny światowej tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Szare Szeregi zostały powołane dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w Warszawie przez... A tam może być?
Może nie?
Tak.
Się patrzy, by wiedzieć.
Tak, tak, tutaj jesteś. No to...
A żaba, pokaż, gdzie ty jesteś.
Żaba jest tu.
Jestem tu.
Co się patrzysz?
Do ciebie mówię.
Po co tu stoisz, góral, kretynie jeden? Rygorystyczny. I to nie tyczyło się do górala, tylko do całego zastępu leszczy.
O nie, tam ci, tam ci też się...
Ja cię no dobra, to są, to są notatki zastępu czwartego.
Piąty nie ma nic. Piąty nie ma nic.
Ale ja mam pamięć fotograficzną.
Lesie.
To na ukos.
Tutaj masz taką dróżkę. Tu i tam dalej będzie w lewo i gdzieś w krzakach.
Co się dzieje, grupy? Nie wiem. Żyjesz? Ale co to za życie? Żołnierzu, ile masz lat? czterdzieści cztery. Wojna zmienia. Szturmem!
Chłopaki! Ty, laska!
Po
grubego stronie.
Laska, popatrz się tu!
Elegancko, co? Pokaż dupę.
A!
W dupsko się bije.
Nie wiem, dwa nazwiska jakieś, ale czego?
Ludzi.
Zaraz? Żeby coś.
Ale krew mi.
Ta strona jest dziwka.
Jaki punkt?
A Rockstar, a Rockstar.
Dzwoniliśmy.
To też dzwoniłem.
Ale jakie loty są.
You want to be my friend?
Nie paso!
Dobra, to jest zabawa.
Kogo matka nie kocha?
O, jak dobrze wygląda!
Ale z jajem to zrób!
Z przytupem!
Bujaj się!
Czekolad.
Dawaj!
Sorry. O, jakie małpy.
Jeden osiem był.
O!
Uwaga, następny!
No to ja nie muszę nagrać.